Rozpraw się, Panie, z tymi, którzy mnie krzywdzą. Uderz na moich napastników, chwyć puklerz i tarczę i powstań mi na pomoc. Panie, potężny mój wybawicielu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, niech będą z wami. Mszę świętą dzisiejszą sprawujemy w intencji zdrowia Adriana, Joanny i Rafała, a także za pomyślność Bogdana i Damiana, a także za duszę naszego brata Wojciecha Skrodzkiego. Uznajmy przed Bogiem, iż jesteśmy grzeszni, błagajmy Go o miłosierdzie, abyśmy mogli godnie złożyć Najświętszą ofiarę. Panie, który zostałeś posłany, aby uzdrowić skruszonych w sercu, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który przyszedłeś wzywać grzeszników, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który siedzisz po prawicy Ojca, aby się wstawiać za Twoim ludem, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, z powodu własnej słabości upadamy w grzechy. Daj nam nowe życie. Przez zasługi męki Twojego jedynego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Siądźmy, wysłuchajmy czytań z Pisma. Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan. Oto mój sługa, którego podtrzymuję, wybrany mój, w którym mam upodobanie. Sprawiłem, że duch mój na nim spoczął, on przyniesie narodom prawo. Nie będzie wołał, ni podnosił głosu, nie da słyszeć krzyku swego na dworze. Nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi knotka o nikłym płomieniu. On z mocą ogłosi prawo, nie zniechęci się ani nie załamie, aż utrwali prawo na ziemi, a jego pouczenia wyczekują wyspy. Tak mówi Pan Bóg, który stworzył i rozpiął niebo, rozpostarł ziemię wraz z jej plonami, dał ludziom na niej dech ożywczy i tchnienie tym, co po niej chodzą. Ja, Pan, powołałem Cię słusznie, ująłem Cię za rękę i ukształtowałem. Ustanowiłem Cię przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów, abyś otworzył oczy niewidomym, abyś z zamknięcia wypuścił jeńców, z więzienia tych, co mieszkają w ciemności. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą
Pan moim światłem i zbawieniem moim. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Pan światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Pan moim światłem i zbawieniem moim. Gdy mnie osaczają złoczyńcy, którzy chcą mnie pożreć, oni sami moi wrogowie i nieprzyjaciele chwieją się i padają. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Nawet gdy wrogowie staną przeciw mnie obozem, moje serce nie poczuje strachu. Choćby napadnięto mnie zbrojnie, nawet wtedy zachowam swą ufność. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Witaj, nasz Królu i Zbawicielu, sam zlitowałeś się nad grzesznymi. Chwała Tobie, Królu wieków. Wszechmocy Boże, Ojciec, Syn, Świętą Ewangelii. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta posługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria wzięła funt szlachetnego i drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi nogi, a włosami swymi je otarła, a dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z uczniów jego, ten, który miał go wydać. Czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano ich ubogim? Powiedział zaś to nie dlatego, jakoby dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos wykradał to, co składano. Na to Jezus powiedział: zostaw ją. Przechowywała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu, bo ubogich zawsze macie u siebie, ale mnie nie zawsze macie. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że tam jest, a przybyli nie tylko ze względu na Jezusa, ale także by ujrzeć Łazarza, którego wskrzesił z zmarłych. Arcykapłani potem postanowili stracić również Łazarza, gdyż wielu z jego powodu odłączyło się od Żydów i uwierzyło w Jezusa. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Usiądź. Ach, Pan Bóg ma nieskończone poczucie humoru i doskonałe wyczucie czasu.
Przekonuję się o tym codziennie, odprawiając mszę świętą, bo za każdym razem, kiedy staję do ołtarza z jakimś utrapieniem i z jakimś bólem w sercu, to czytania z tego dnia albo kolekta, albo jakaś modlitwa z tego dnia jest odpowiedzią na moje troski i na moje bóle. Dzisiaj prorok Izajasz mówi wyraźnie, przywołując słowa Boga, mówi o służbie, o słudze, którego posłał, i mówi o Chrystusie. Mówi o tym, że nawet jeżeli się cierpi, nawet jeżeli się jest poniżonym, odtrąconym, to w Bogu mamy pociechę i w Bogu odnajdujemy spokój. Izajasz mówi nam jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Mówi nam o tym, że nie mieczem zdobywamy posłuch i nie mieczem zdobywamy prawo, lecz spokojem, miłością i Bożym prawem. Mówimy o tym, że Izajasz mówi o tym, że Bóg powoła swojego sługę, który z mocą głosi prawo, które będzie oświeceniem dla świata. To prawo ogłosił Chrystus, prawo miłości, prawo pokoju. I o tym prawie powinniśmy pamiętać zawsze. Psalm, który dzisiaj mówiliśmy, czytaliśmy, psalm responsoryjny, mówi również o tym, że pokładając wszystkie nasze smutki i troski przed obliczem Boga, możemy być spokojni, ponieważ Bóg jest naszym światłem i naszym zbawieniem. I cokolwiek się stanie, ktokolwiek wystąpi przeciwko nam, jeżeli będziemy wierzyć i ufać Bogu, nic się nam złego stać nie może, bo Pan moim światłem i zbawieniem moim. I dobre pytanie tutaj psalmista zadaje w pierwszej zwrotce, tak? Pan światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? I to jest taki moment, który powinniśmy sobie rzeczywiście zadać pytanie, jaka jest moja wiara. Czyli rzeczywiście, jeżeli wierzę, to jak ja się mogę czegokolwiek bać? Przecież jeżeli wierzę w Pana Boga, czyli wierzę w kogoś, kto jest wszechpotężny i wszechmocny, to nic złego stać mi się nie może. A nawet jeżeli cokolwiek się stanie, to i tak nie upadnę, bo zawsze będzie ze mną Bóg. Jest taki moment w dzisiejszej Ewangelii, który warto sobie zatrzymać i warto się nad nim zastanowić, bo to jest jeden z bardzo nielicznych momentów, w których widzimy Jezusa jako człowieka. Takiego bardzo, bardzo ludzkiego.
Nie w tej przebóstwionej postaci, którą mamy na kartach Ewangelii, nie w tej postaci mistrza i nauczyciela, ale w takiej pozycji bardzo prostego, normalnego człowieka. Człowieka, który jest tak zmęczony podróżowaniem i chodzeniem po wioskach, że ten moment, w którym może usiąść i ktoś mu po prostu robi masaż stóp, jest najszczęśliwszym momentem życia. Jakbyśmy się dobrze zastanowili, to ja twierdzę, że wcale nie byłoby bluźnierstwem stwierdzenie, że Jezus przeżywał całkiem niezłą frajdę w tym momencie, kiedy Maria namaszczała mu stopy. Olejek nardowy. To dzisiaj ksiądz ojciec Krzysztof wyrzucił dosyć ciekawy żart na Facebooku, pytając, czy wiecie, jak najczęściej jest określany Wielki Poniedziałek w polskich parafiach. Otóż mówi się o nim, że jest to dzień olejku nardowego. Żeby było jasne, chodzi o olejek nardowy. To jest bardzo cenny, bardzo drogocenny olejek, którego w tamtych czasach używano głównie do pogrzebów, bo miał podobno działanie jak mirra, czyli miał działanie balsamujące. Gdybym miał go do czegoś porównać z dzisiejszych specyfików, to bym go porównał do takiej pasty, która nawilża, bardzo dobrze nawilża skórę, a jednocześnie powoduje jej zmiękczenie i uelastycznienie. Jeżeli pomyślimy o tym, że człowiek, który przez całe swoje życie chodził w sandałach albo boso po niezbyt przyjaznej glebie, bo nie oszukujmy się, gleba Judei nie była wtedy najbardziej żyzna, czyli po spieczonej piaszczystej glebie, musiał mieć mocno te pięty poobsierane i taki olejek po prostu działał jak balsam. Więc ja bym tutaj powiedział, że rzeczywiście Jezus w tamtym momencie mógł przeżywać prawdziwą przyjemność. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, bo w tym fragmencie Ewangelii Jezus pokazuje nam siebie jako człowieka, ale pokazuje nam również, do czego prowadzi pycha, do czego prowadzi brak pokory. Pycha i brak pokory objawiające się w niezadbaniu o samego siebie, przejawiające się w takim przesadnym eksponowaniu swojej pobożności. Bardzo często mamy taką sytuację, kiedy ktoś z nas przeżywa odrobinę przyjemności życiowej, tak? Na przykład, nie wiem, zje dobry obiad, albo pochwali się, że zjadł dobry obiad, albo pochwali się, że dostał jakiś prezent i słyszy od kogoś zarzut, no ale po co? Po co takie wystawne? Przecież to można było sprzedać, można było dać biednym. Można. Oczywiście. Tylko że biednych zawsze będziemy mieli przy sobie. Biedni zawsze z nami będą, zawsze będziemy mieli o kogo troszczyć. Choćbyśmy nie wiem jak się starali, zawsze będziemy mieli kogoś, o kogo będziemy musieli zadbać. I powinniśmy.
Co nie znaczy, że raz na jakiś czas nie powinniśmy pomyśleć też o sobie. Bo, i to jest ważne, warto pamiętać o tym, kim jesteśmy, kim jest nasze ciało. Nasze ciało jest świątynią ducha, jest kościołem, jest miejscem, gdzie mieszka Bóg. I dobrze byłoby, aby to pomieszczenie i ten budynek, który budujemy własnym ciałem, też był w miarę dobrym stanie. Bo skoro troszczymy się o zewnętrze, skoro troszczymy się o to, żeby kościoły nasze były piękne, żeby kaplice były piękne, żeby ołtarz był piękny, no to chyba warto byłoby też postarać się trochę o samego siebie. I zadbać trochę też o własne ciało. Może to jest dobry moment, właśnie ten okres Wielkiego Postu, a teraz rozpoczynający się dzisiaj Wielki Tydzień. Może to jest dobry moment, by sobie zastanowić się nad tym, że czas już na to, aby zadbać też o samego siebie. O swoje ciało, o swoją psychikę, o swoje emocje, o empatię, o to, aby potraktować samego siebie trochę ze współczuciem. Dzisiaj przeczytałem taką rzecz na Facebooku znowu, że jeżeli chcemy być empatyczni tylko wobec innych, a nie wobec siebie, to nasza empatia jest pusta, jest nieprawdziwa. I to jest prawda. Bo jeżeli tylko podchodzimy do współczuciem do kogoś, jeżeli tylko potrafimy współczuć komuś albo ewentualnie komuś pomagać, a nie potrafimy spojrzeć na samego siebie i zastosować to samo wobec samego siebie, to jest takie trochę puste. To jest na pokaz. To jest faryzejskie. I może właśnie dzisiejsze czytania, i może właśnie dzisiejsza Ewangelia mówi nam o tym, że warto czasami pozwolić komuś, by metaforycznie wymasował nam stopy, albo pomógł nam, albo dał nam odrobinę przyjemności. Amen. Do Pana Boga naszego zanieśmy nasze prośby. Módlmy się za Bogdana i Damiana, aby miłość, którą się darzą, trwała wieki. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zdrowie Adriana, Joanny i Rafała, aby dzięki łasce Boga Najwyższego osiągnęli zdrowie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszego brata Wojciecha, którego Bóg powołał do siebie, aby dobry Pan otworzył bramy raju i przyjął Wojciecha do siebie, do swojego królestwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu Chryste, Ty widzisz nasze serca, Ty widzisz nasze prośby. Ty słyszysz niewypowiedziane i wypowiedziane modlitwy. Prosimy Cię, wejrzyj na nas i racz spełnić nasze prośby w swojej hojności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi, pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Daj nam, Panie Boże, abyśmy Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory, z sercem skruszonym i naszą ofiarę się dzisiaj przed Tobą, Panie Boże, byśmy Tobie Odmyj mnie, Panie, z mojej winy, oczyść mnie z grzechu mojego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, wejrzyj na sakramentalną ofiarę przez nas składaną i spraw, aby męka Chrystusa, przez którą uwolniłeś nas od potępienia, przyniosła nam życie wieczne. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim wznosimy do Pana.
W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe.
Święci się.
Zaprawdę, godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zbliżają się dni Jego zbawczej męki i chwalebnego zmartwychwstania, dni, w których czcimy zwycięstwo Chrystusa nad złym duchem i wspominamy misterium naszego odkupienia. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Ojcze prawdziwie święty, od początku świata czynisz nas uczestnikami Twojego zamysłu miłości, abyśmy byli świętymi, jak Ty jesteś święty. Wejrzyj na lud zebrany wokół Ciebie i ześlij swojego ducha, aby dary, które Ci składamy w ofierze, stały się ciałem i krwią umiłowanego Syna Twego, Jezusa Chrystusa, którym my także jesteśmy Twoimi synami. Byliśmy umarli z powodu grzechu i niezdolni zbliżyć się do Ciebie, ale Ty dałeś nam najwyższy dowód swego miłosierdzia, gdy Twój Syn, jedyny sprawiedliwy, wydał się w nasze ręce i pozwolił się przybić do krzyża. On zanim wyciągnął ramiona pomiędzy niebem i ziemią na znak wiecznego przymierza, chciał obchodzić Paschę ze swymi uczniami. Gdy spożywali wieczerzę, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i dawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy, wiedząc, że pojedna wszystko w sobie przez krew wylaną na krzyżu, wziął kielich z winem i ponownie dzięki składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Obchodząc pamiątkę śmierci i zmartwychwstania Twojego Syna, który jest naszą paschą i naszym pokojem, i oczekując błogosławionego dnia Jego przyjścia na końcu czasów, składamy Ci, Boże prawdziwy i wierny, tę ofiarę, którą całej ludzkości daje pojednanie z Tobą. Wejrzyj, Ojcze, na swoją rodzinę, która łączy się z Tobą w jedynej ofierze Jezusa Chrystusa, i daj nam moc Ducha Świętego, abyśmy, zwyciężywszy wszelkie podziały i niezgodę, zostali złączeni w jedno ciało. Zachowaj nas wszystkich w swojej jednej wierze i miłości. Wspieraj nas we wspólnym budowaniu Twojego Królestwa aż do dnia, w którym przyjdziemy do Ciebie w Twoim domu. Święci pośród świętych, z Najświętszą Dziewicą Maryją, z apostołami i naszymi zmarłymi braćmi i siostrami, których polecamy Twemu miłosierdziu. Wtedy pośród nowego stworzenia, wyzwolonego ostatecznie od zepsucia śmierci, śpiewać będziemy hymn dziękczynienia, który wznosi się ku Tobie, od Chrystusa żyjącego na wieki. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech będzie z Wami. Przekażmy sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa niechaj nas strzeże na życie wieczne. Krew Chrystusa niechaj nas strzeże na życie wieczne. Ciało Chrystusa.